Wszystko w porządku?
Czuję się potwornie. Od kiedy przestałem pić, wszystko mnie boli. Naprawdę potrzebuję pomocy. Jest pewne lekarstwo, które powinno pomóc. Sagita, stara zielarka, zwykle je dla mnie przygotowuje, ale nie mogę ryzykować wyprawy do niej, kiedy bandy orków grasują po okolicy.
Randolph źle się czuje, odkąd przestał pić.
Kiedy ten człowiek w końcu zmądrzeje? Dam ci pewne remedium. W ciągu kilku dni powinno go postawić na nogi. Będzie cię to kosztować trzysta sztuk złota.
Oto twoje pieniądze.
Doskonale. Zawsze możesz poprosić go o ich zwrot.
Proszę, to powinno złagodzić objawy odstawienia trunków.
O, dzięki, stary. Nareszcie trochę odpocznę. Jak ja ci się odwdzięczę. Te kilka monet to niewiele, wiem, ale to ostatnie pieniądze, jakie mi zostały.
Nie, za taką bzdurę?
<laughs> Nie dał ci pieniędzy. To cały Randolph.
Wszystko w porządku? Wysyłasz mnie bez grosza przy duszy i nawet nie raczysz uprzedzić, że to cholerstwo tyle kosztuje? Sagita żąda ode mnie trzystu sztuk złota.
Nie dam ci więcej niż sto pięćdziesiąt sztuk złota. Proszę, musisz mi pomóc. Błagam.
Proszę, to powinno złagodzić objawy odstawienia trunków.
O, dzięki, stary. Nareszcie trochę odpocznę. Jak ja ci się odwdzięczę.
Zapłaciłem za ciebie kupę kasy, a ty dajesz mi kilka śmierdzących monet, to nawet nie pokryje moich wydatków.
Mogę się chyba uznać za szczęśliwca. Nieczęsto spotyka się tak pomocnych paladynów. Nie sądzisz?